To campsite poszło.
Ja nie jestem wybredny. To do itemy to możemy iść gdziekolwiek.
A? A?
Dawaj campsite.
Damy radę campsite? Ale na profesjonalnym, bo jest większy.
Nie, zginiemy.
Dobra, idziemy. Ja z parabolikiem pójdę. Przeklętego poszukamy. To raczej moja ostatnia będzie. Zobaczymy.
To się przyda. EMF-ka.
Jeszcze MF? Dobra, to ja wezmę aparat i parabolik.
Termometr jeszcze.
Korki są? Kurde, na końcu. Dobra, idziemy.
Nawet nie wiem, gdzie tu można chodzić.
No, nie wykrywa mi kroków, jak ty idziesz teraz na paraboliku. Co wy gadacie? Pójdę korki włączę może.
Gdzie tu leżą itemy, się zastanawiam.
O, mam coś! Czekaj. Coś miałam przez chwilę. Ja nie wiem co. Itemy. Na początku w niebieskim namiocie powinno być bodajże lustro. W którymś tu namiocie jest... Pamiętam. Tablica jest z tyłu za łazienkami, pentagram jest w tym domku na końcu. Laleczka. Laleczka chyba gdzieś tu powinna być na skrzynce, czy koło ogniska?
Tyłu za łazienkami?
A, obejdź łazienki dookoła i tam masz takie jakby ciasne mini pomieszczenie, ale takie mini, mini, bardzo ciasne, to tam na półce.
Aha, nic tu nie ma.
No. Dobra, włączyłam ten agregat. Możesz połączyć światło. Nie, tu nie można się chować. I'm back. Kurde, my właśnie chyba gramy ostatniego. Dobra, ten duch nic nie robi.
Czego nie za bardzo <laughs> znaleźliśmy.
Nie ma lustra w niebieskim namiocie?
Nie wiem, który jest niebieski.
Kurde, na samym wejściu. No ten.
A gdzie powinno leżeć?
Nie wiem, no na podłodze chyba. Nie ma, to nie ma. Dobra, to ja idę w głąb. Kurde, gdzie tu nie można się chować? O! Słyszałam coś! Halo, mam go! Co to był za dźwięk? Jakby ktoś komuś kości łamał. Gdzieś tutaj. Chodź tu za MF-em. Że to krok jakiś był. Tu gdzieś, nie wiem, te piłki, czy... Nie wiem, co to było. To światło. O, trzeba światło pamiętać, bo ten... Cecha leci. O, 03, 03 coś.
13 stopni tu jest.
No, a w domku chyba pentagram jest. O, 0,8. No, coś mi tu wykrywa.
Moje kroki, mówiłem ci.
Co to było znowu taki szelest taki? Jakby coś trzasło. Nie słyszysz tego?
Może te? Nie.
Ja już to drugi raz słyszałam. I ciebie tu nie było. Za pierwszym razem.
14.
O! W domku może jest?
Mówię ci, że jak sprintuję, to wykrywa kroki wtedy.
A, pozytywka stoi. Nie, nie wykrywa kroków. O, 0,5 w domku. No w domku chyba jest. A sprawdzałeś w domku?
Temperaturę tak.
Jak?
Nic. Wysoka.
Nie no, ten duch jest jakiś głupi.
8,5, 9, 8.
0,6. No cały czas w tamtą stronę mi pokazuje parabolik, no. W stronę domku. Tak? To na to normalne na tej mapie? No to bez sensu. Twoje kości. Nie, no to jest... Nie podoba mi się już ta gra.
No bo ja nie lubię tej mapy. Nie wiem, gdzie tu się chodzi.
Ja lubię, ale nie podoba mi się duch, który nic nie robi.
Idę po latarkę.
To jest fajnie, bo tu w każdym namiocie możesz się schować teoretycznie.
Praktycznie to nie.
Nie, no czasami przeżyjesz. Lepsze to jak stać po prostu, co nie? O, tu są namioty. Dwa nawet są. Te trzy, co stoją obok siebie.
Ty, przy wejściu w ogóle jest
No.
7 stopni było, ale przez moment.
Nie wiem, shade. <laughs>
6,4, no przy samym wejściu jest... Ty, ale czemu jest raz 12, raz 6?
Magia.
Magic.
Może w którymś namiocie tu jest. Bo w namiocie może też być, nie?
8. 8, 9, 1, 10. Jakby tutaj siedział.
Ja mam coś z 0,3 tu przed chwilą. Ja nie wiem, ten parabolik jest dziwny. Wiemy, że to nie Banshee. Już wydarła się.
8 stopni. Tu jest 7 i 8 stopni.
Bo kroki nawet by było słychać ducha cokolwiek.
Bez kitu. Ale to chyba są te... Też to nie wiem, jakaś szyszka jakby spadła.
A nie, no mi pokazuje 13 stopni.
W sensie to takie chrupotanie usłyszałem przed momentem.
No, no, no.
<laughs> Jak się koło drzewa.
Ale to chyba tak jest na tej mapie po prostu.
A, koło drzewa jakiegoś przyszedłem.
Nie, to nie ma go, tu jest za dużo stopni. Raz jest 9, raz jest 13. To nie jest pokój ducha, o 15.
No ale raz jest 5 to gdzieś było raz.
Nie, musi być cały czas poniżej 10. A na tej mapie to wiesz. A łazienki może? Sprawdzałeś? Często w łazience siedzi duch.
Nie, nie, nie. Nie właśnie, no wiem właśnie.
O, można sprawdzić też, czy toalety są zamknięte. Znaczy toalety, kabiny.
Ty w ogóle dziesiątka była. Przez moment.
No to go tu na pewno nie ma. W tych łazienkach można się też chować. Nie no, na tej mapie to nie.
Ale to był Ghost Event albo ten.
Tak, Ghost Event.
Aha, no to ciekawe, gdzie on siedział w takim razie.
Nie mam pojęcia. Ale nie tutaj.
Nic nie mrygało.
Nie. Nie, nudny jest ten duch. Gdzie on jest?
No dlatego ja <laughs> mówię, nie, campsite jest do niczego.
O, 0,4 miałam tam teraz. Nie no, po prostu ducha trafiliśmy do dupy. Nie zganiaj na mapę.
To mapę wina. Za duża.
Katie next.
Chodź, idziemy użyć itemu. Może zobaczymy, skąd duch idzie.
Pozytywka jest.
No wiem, wiem.
No chodź, użyj go tutaj. Bo tu można się w łazienkach schować, a tam nie ma gdzie.
Już tylko idę po niego. Jakiegoś smudge sticka by można było pójść.
No.
No chodź tu.
Nie no, jak przez to, że ten duch nic nie robi, to ja już się zaczynam stresować i już mi zaczyna serce bić, co nie?
<laughs>
<laughs> Naprawdę, mi psycha już zaczyna siadać. Bardziej niż mojej postaci. No nie, no tu się nic nie dzieje. Ona musi być tam w głąb. I śpiewa stamtąd. Skąd idzie?
Nie mam pojęcia.
Jest tam 01? Z domku nie idzie? Nie wykrywam jej nigdzie. 03? Cisza. Nie, nie ma jej. Ona zaczęła tego hunta?
W domku jest, w domku jest, w domku, ucieka!
Dobra.
Dobra, jestem schowana. Widzisz, bo mówiłam, że tam. Ale giga szybki! Otworzył mi drzwi! Zapomniałam, że trzeba trzymać te od namiotów. Ale jak od razu mnie znalazła. Było tup, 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 tup. Dosłownie. Halo?
Aha, czekaj, dobra, bo ja zapomniałem, że to jest profesjonalne i tylko <laughs> dalej siedzę z kitratem.
Tak, tak. Ej, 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 płaczę, płaczę. Płaczę, Hunt jest. Idę ją zobaczyć i płaczę z domku znowu. Ale jak ona mnie... Aha, bo otworzyła mi drzwiczki, zawróciła i po sekundzie się kapnęła, że ja tam jestem i mnie skilała, co nie? W domku jest, idę po nią. Ona jest na górze domku. O Jezus! To jest ta w piżamie Samara odwrócona tyłem, co nie? Głową do dołu. A tu jest giga wolna, a jak mnie zobaczyła? Znaczy normalne ma kroki, jak mnie zobaczyła, była szybka. To nie jest Raiju? Bo parabolik leżał przed namiotem.
Ja nie wiem.
Dobra, koniec. Czekaj. Mocne perfumy. Otworzył mi drzwiczki. Znaczy drzwi, no to, no dobra, drzwi niech będą. Drzwi mi otworzyła. A parabolik? Ej, ale wyłączony zostawiłam. Który duch przyspiesza, jak mnie widzi?
Revenant. I generalnie to każdy. <laughs>
No ale jak cię nie widziała, to nie zwalniała. To nie jest Revenant. Naprawdę była giga szybka, bo jak mnie zobaczyła, to wręcz wpadła na mnie. A teraz na przykład miała normalne kroki, jak już szła. Czekaj, bo mam laga.
Się boję.
<laughs> Czemu?
Nie chcę tu. Jeszcze mnie zostawiłaś na tej mapie.
No, ja ci pomogę. Tylko poczekaj. Nie mamy żadnych dowodów, nawet nie wiemy, gdzie jest duch.
No gdzieś w domku.
Dobra, Spirita można skreślić, Wraith też, Poltera, Marę.
Na górze się respił, czy na dole?
Może Jean?
Oto pytanie.
Nie, bo ona mnie widziała, jak była w domku.
A zgasił korki, jak mnie zabił?
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
No właśnie. Na G, ale pasowałby G. No, Shade nie, oni nie, Goryo nie, Twinsy nie. Diogen nie. A może to Diogen?
Nie, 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 bo mnie minął, jak do ciebie szedł.
A. Moroi odpada. Może tej. Też nie.
Mógłby być Moroi generalnie, bo mieliśmy zero psychy.
Tak? No ale on później miał normalne kroki, jak już tam huntował.
No. A. No on przyspiesza, jak cię widzi. Mocno. Teraz pytanie. Gdzie ja tą książkę położyć mam? Na dole czy na górze? O, drzwi do a jakieś okna.
No dawaj, przecież i tak itemy nie nasze.
Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? I am co?
Może Hantu? Ale to by musiało być mroźne tam, gdzie mnie zabił. Nie, no bo on huntował tam.
Jest Spirit Box na pewno.
O, no i dobra, to już ile duchów z głowy. Phantom też raczej nie.
Dobra. Sprawdzę sobie, czy to Moroi, bo mi odpowiedział.
Yokai na pewno nie. Moroi? Ewentualnie Mimik?
Sprawdzę, czy Moroi. Idę sprawdzić, czy będzie psycha spadać.
Aha, no bo ci odpowiedział na Spirit Boxie, ale mówiłeś, że mamy 0. Ty wziąłeś pilsy?
Miałem. Ja wziąłem pilsy.
Dobra. Ile miałeś psychy?
100.
A to musisz świeczkę wziąć i łazić tu w środku. A ja mogę patrzeć. Masz 80.
LOL, 76?
A weź świeczkę i wejdź tam. Najwyżej się schowasz tu w łazienkach. Albo w namiocie.
Czekaj, dziewiątka jest.
Zapomniałam, że w namiocie trzeba drzwi trzymać i dałam się skilać, co nie? Helen, to jakaś baba.
Saint Helen?
No dobra, wziąłeś świeczkę?
Mhm.
Dobra, to ja będę patrzeć na psychę. Nie spada. No, poczekajmy jeszcze chwilę. Nie spada. Masz między 76 a 80 cały czas.
Nie, to Moroi. Nie, to Moroi raczej nie.
Już by ci leciała.
O, drzwi dotknął. Kurczę, ja miałem jakieś.
No ale on naprawdę był, jak mnie gonił, to szybki był.
Chociaż Onryo w poprzedniej gierce też był niby szybki, co nie?
Ghost Event Ready.
Dzisiaj już. Ja już nie ufam tym duchom.
Ja już żadnym nie ufam.
Może Wraith, ale Wraith nie jest chyba szybka. O, 73 masz już teraz. Masz dalej świeczkę?
Nie.
A, to dlatego. 73,6.
<laughs> Co ja tu robić mogę jeszcze? Dobra, weźmy.
A gdzie ci odpowiedział na Spirit Boxie?
Na dole.
Ale gdzie?
Domku. Domku na dole.
A w domku. Wiesz co, no dobrze by było, gdybyś tam rozstawił coś, nie? Jakąś kamerę do książkę i zwiał po prostu.
Zostawiłem pismo.
A, no to ja pójdę sprawdzić. Teraz to cwana jestem. Fajnie, nieskończony sprint. To było najlepsze, co zrobili w tej grze.
<laughs> Śmieszne by było, jakby duchy się męczyły.
No duchy się męczyły wcześniej. <laughs> Wiesz.
Ja tu idę, żeby mieć sprinta naładowanego.
No nie ma tyle, że wiesz co, ona z góry huntowała wcześniej, jak ją widziałam. O, przyszłam po nią. Zresztą nie wiem, była na górze, może tam poszła. Książka... O, piszę właśnie teraz, jak wszedłeś.
O, pisze. Jest, idę stąd.
Super! No to dupa totalna. To jednak nie super. Nie no, mnie strasznie zmyliło to, że on jak mnie zobaczył, to normalnie się rzucił na mnie z łapami, dosłownie. Pewnie spiryt. Nie spiryt zawsze zabija. I wcale nie był pewnie szybki, tylko mnie troluje. Mówię ci. Czuję spiryta, śmierdzi normalnie spirytem.
Jak to sprawdzić teraz?
Bardzo łatwo. Zdradzić ci sekret?
A, trzeba by było go... Trzeba mu go będzie z ten.
Byś musiał kadzidłem go podczas hunta zrobić i odliczać na stoperze. Ja mogę włączyć stoper 3 minuty. Jeżeli w ciągu 3 minut zhuntuję, to nie spiryt. Kurde, zapomniałam stopera do streama dodać. Dobra.
Tam jest ten. Gdzieś powinien... Były dwa krucyfiksy były.
Że tu w domku?
Mhm.
Nie widzę, ciężko mi jest patrzeć.
Ale zgasił w ogóle światło w domu, więc to jest jeszcze też ciekawe.
Czyli... No. Nie widzę tu krucyfiksów, ale ciężko mi się patrzy.
Co jest?
O, teraz tak.
Dobra, jeden leży tu.
No, a drugi?
Drugi był na górze, ale nie wiem, jak się na górze włącza światło. O, tu.
Aha, no, dobra.
Czy on czymś rzucał tu?
No tak, bo jak ona huntuje, to zrzuca.
Nie za bardzo. Tu czymś raz rzucił, widzę u góry.
Ale była na górze, co nie? Bo jak przyszłam do domku, to schodziła z góry. O matko. A no tu rzuciła, no dobra.
Ja się zastanawiam, czy polter mógłby być.
Ale ona nic nie robi. Polter powinien tu rzucać. Zobaczcie, tu jest rzeczy do rzucania. Ty pilot ruszałeś?
No, a to nie. Nie.
No to ewentualnie mógł rzucić pilotem i tam jednym, ale tam podczas hunta rzucił, bo szła stamtąd i co? I tu nic więcej się nie działo. I co, ewentualnie tu jakieś noże? Nie ma. No zobacz, ten duch nic nie robi, chyba że już się przeniósł.
Znaczy, no książkę zapisał tu.
No, ale to już chwila minęła. Nie no, niczym tu nie rzuca. Mówię ci Spirit, bo mnie strollował, bo był przez chwilę szybki. <laughs> O.
Dobra, zaznaczam go i idę z tym.
Albo Mara może być w sumie, no. Diogen Moroi na pewno odpada. Mara albo Spirit? Polter nie sądzę, choć wiesz. Ja czuję, że Spirit, bo zginęłam, ale to wiesz, nie sugeruj się mną, nie? Bo ja wiesz. O, hunt! I z góry huntuje. Czekaj. Nie huntuje z góry. Ona nie huntuje z tego domku.
O nie! Jejku! <laughs>
Żyjesz?
Nie!
O nie.
Jejku, ja już się zastanawiam.
O Jezu, mówię zaraz, ona nie huntuje z domku. O nie. <laughs>
Ja nie słuchałem, że ten spirit. No.
Mówiłam? Ej, zaznaczyłam Spiryta. Aha, czy... A bo wszyscy zginęliśmy. Widzisz? Czułam go, normalnie czułam go. To jest moje nemezis. Jak duch robi dziwne rzeczy i mi żaden nie pasuje, to jest zawsze Spirit. <laughs> No, ale dobra, to ja już kończę, bo trochę nam